Siema. <laughs> Jesteśmy na poligonie, kurwa. Nie, to nie poligon, to jest kurwa wojna. Tu mamy warzywa. Samochodziki wszystkie, to. Tam jest kurwa pierdolnik. A co chciałem ci pokazać? Dobra, wyjeżdżamy stąd. Tyłem wyjeżdżamy, bo przodem nie wyjadę stąd, wiesz, za chuja. Trochę ręka mi się trzęsie, bo prowadzę samochód. Pić nie piłem, wiesz. <laughs> Z natury mi się ręce trzęsą, już chyba. Dobra. Wypierdzielamy. Są bardzo ciekawe tereny takie, kurwa, ładnie tu jest. Straż pożarna jest tam, medyków to nie widać. Niestety muszę cofać, kurwa, bo to... Bo jak tu będę gdzieś nawracał, to się wpierdolę i już nie wywrócę, nie? Tam chciałem zawrócić tam już na samym planie, ale buksowały koła, to już nie chciałem świrować, wiesz, na skrętnych kołach to już raczej nie wyjdziesz. Dobra, kurde. To. Jak tam lustereczka, kurwa, idzie wszystko. Wszystko idzie? Idzie? Dobra. Ua, pięknie. To. I teraz mamy w ogóle inną drogę, bo wczoraj żeśmy, jak było sucho, to wyjeżdżaliśmy pod taką górę, to ci zaraz pokażę. Kurwa. No pierdolę. Ja to mam szczęście do tych planów filmowych. Zawsze jakieś bagna. Deszcze, wilki jakieś, kurwa. Jakieś Wisła, jakieś poligony, kurwa, na ci czołgi nie przyjechałem. No i dobra, i teraz będziemy zawracać sobie. Zawracamy sobie tutaj, wjeżdżamy sobie, kurwa, tutaj, o, w takie coś. Czekaj, dobra. Żeby nie zajebać. O, piszczy, wiesz, ta trawa jest wysoka, nie? Dobra, jesteśmy, uwaga. Dobra, stamtąd żeśmy przyjechali. Dobra, i zapierdalamy. Z powrotem, kurwa. Pięknie. A tą górką żeśmy wyjeżdżali wczoraj. Ale już to, kurwa, dzisiaj już jest niemożliwe, więc jedziemy se tędy. Zobacz, jak tu ładnie jest, kurde, pa. Kurde, zakochać się tylko. Takie ładne drzewka. Kawka mi się nie wylała jeszcze. Do połowy pełna. No. I taka dróżka. Tutaj teges, śmeges. Także widzisz, panie kolego, nie dziw się, że te kurwa zawieszenia czasami potrafią pierdolnąć, bo tak jeździsz cały dzień w tom jest. Ja powiem ci, przyjechałem tutaj o której? O 9:30 punktualnie. <coughs> O 9:30 punktualnie przyjechałem. Jest 11:33. Ja cały czas zapierdalam to, no, w tą i z powrotem. I nie tylko ja, Arek tak samo. Bo nikogo więcej nie ma, bo pojechali, wiesz, wozić ludzi. A teraz pod górę po kamieniach, kurwa. Ach. Żeby nie buksowały koła najważniejsze, bo to kurwa szkoda tych przegubów, tego wszystkiego, tych krzyżaków.
O kurwa. Dobra. No i to jest tak właśnie, kurwa. I teraz wjeżdżam na jednostkę wojskową. Mam nadzieję, że nie zobaczą mojego, kurwa, foto tego telefonu. Dobra, przepaścia, idzie kurwa wojskowy. Zielony ludek. Schowam telefon, bo mnie zajebie jeszcze. Czekaj, czekaj, dobra, dobra. Dostali radia, bo robią ruch wahadłowy, nie? Żebyśmy się nie jebnęli. Dobra, teraz dam trochę gazu, żeby koła trochę odklapać. No, jest. Jak to się nazywa? Ta, no twierdza Modlin, tak? No, proszę, wjeżdżamy na twierdzę Modlin, kurwa. Tu są, kurwa, wozy bojowe w razie czego, kurwa, w razie W. W razie ewakuacji prędzej niż W. Czekaj, teraz dobra, schowałem telefon, dobra, nagrywamy dalej. Jest światłość. I jesteśmy, proszę Państwa. Jest wszystko. Jest ekipa. Dobra, parkujemy sobie tutaj. O, jest miejscóweczka, bardzo ładnie, dziękuję. Armata, kurwa. Dobra. Jak się podoba? Kamp, wszystko. Dziękuję.